Z Ewangelii według świętego Łukasza. Widzisz tę kobietę? Wszedłem do domu, a nie podałeś mi wody do obmycia stóp. Ona zaś łzami obmyła mi stopy. Kobieta, która przychodzi do Jezusa, by pokłonić mu się do stóp i płakać. I Jezus, który widzi w tym geście wyraz wiary. Czasami zupełnie nie zdajemy sobie sprawy z tego, że to, co robimy, naprawdę wyraża naszą wiarę. Że nasze gesty zewnętrzne są odbiciem tego, co jest bardzo wewnętrznie w środku. Że nasze emocje, że nasze yy, czyny odzwierciedlają prawdę o naszej duszy. I Jezus to zobaczył w kobiecie, która przyszła obmyć mu stopy. Jezus widzi to w każdym twoim dniu, w każdej twojej chwili. Widzi wyraźnie, jak każda twoja aktywność odzwierciedla stan twojej duszy. Do zobaczenia jutro.